Chciałam uwiecznić tylko, że kwitną mi budleje, to znaczy jedna już przekwitła, czego nie zdążyłam uchwycić, ta ciemno-niebieska i jest w tej chwili różowa. Ta, wącham ją, tam piękny właśnie ma, jak ja to mówię, miodowy zapach. Także mam opartą tutaj na takim małym stelażu, na takiej małej kolumience stelażu. Natomiast widzę tu z tyłu, że coś objadło mi aronię. Po raz pierwszy w tym roku mi zakwitła i ma owocki, natomiast coś zżarło liście. No, muszę się wgłębić w temat, bo to dla mnie nowość. Tu jeszcze widzę, że liliowiec kwitnie i podejdę, ponieważ nie mam za dużo czasu dzisiaj, podejdę jeszcze tylko w jedno miejsce, mianowicie zobaczyć, co się stało ze Stefanem. Pokazywałam Rhapsody na innym krótkim filmie. Stefan Franczak przekwitł całkowicie, czyli końcówka lipca, on już po prostu zakończył swoją piękną działalność. Także ten mój kącik, który był taki cudny, anielski, niebieski, fioletowy, jakby jest teraz głównie zielony, też przekwitły tutaj. No, mamy owoce wilczydełka, natomiast przekwit również, no może resztka jeszcze tego Blue Light. Także ten kącik się troszkę zmienił, jest głównie zielony. Donice lekko obeschnięte. Natomiast tutaj wilec może kwitnie, zobaczymy, co z tego wyniknie. No i tyle o aronie sobie podgryzam, dlatego tak mówię niewyraźnie, ale resztę omówię innym razem. Może tylko na koniec pokażę, bo to jest na pewno jakiś szał. Już trzeci sezon, moja piękna malwa drzewiasta, bylina o charakterze krzewu. Naprawdę cudne, cudne, cudna rzecz i piękna roślina. Zawsze ją bardzo polecam i też widzę, że sprawdza się u mnie na tej mojej suchej glinie perowskiej. Z tyłu nawet jedna jeżóweczka, chociaż tak dużo u mnie nie rośnie tych jeżówek. Nie wszystkie się przyjmują. Także i to tyle. Pozdrawiam wszystkich. Z tyłu nawłoć oczywiście sama się zasiała, a po prawej nawłoć, którą ja zasadziłam i to jest właśnie ta różnica. Tu nawłoć samosiejka z wrotyczem koło tej mojej malwy, a zostawiłam, bo jak mówię, definicja chwastu jest umowna. To pozdrawiam wszystkich.